W dniu dwudziestego szóstego września zapadł prawomocny wyrok w sprawie doktor Eweliny Gierszewskiej przed Naczelnym Sądem Lekarskim w Warszawie. To był wyrok drugiej instancji, który, którego w ogóle powstanie, zainicjowanie tego postępowania odwoławczego nastąpiło z inicjatywy rzecznika dyscyplinarnego przy Okręgowej Izbie Lekarskiej w Gdańsku, który odwołał się od wyroku pierwszej instancji, w którym lekarka Ewelina Gierszewska została ukarana karą nagany za swoje, za swoją działalność i informowanie ludzi w czasie COVID o potencjalnych zagrożeniach, jakie niesie za sobą czy to szczepienie, czy inne ograniczenia sanitarne. Rzecznik dyscyplinarny uznał, że ta kara jest zbyt niska, w związku z powyższym skierował odwołanie i Naczelny Sąd Lekarski w Warszawie skazał doktor Ewelinę Gierszewską na rok w zawieszeniu w prawie wykonywania zawodu. Sytuacja jest o tyle bulwersująca, że zarówno wyrok pierwszej, pierwszej instancji, jak i wyrok drugiej instancji zapadł bez jednego dowodu w sprawie, ponieważ wszystkie dowody, które zgłosiłyśmy razem z radcą prawnym Joasią Botiuk, zostały oddalone przez sąd zarówno pierwszej, jak i drugiej instancji. Sąd drugiej instancji stwierdził, że nie potrzebuje żadnych dowodów, żeby skazać doktor Ewelinę Gierszewską na rok w zawieszeniu prawa wykonywania zawodu, gdyż jest mu znana działalność pani doktor. No, tego typu działania, czy to w zakresie samych zarzutów stawianych lekarce Ewelinie Gierszewskiej, czy w zakresie takiego podejścia, iż sąd nie potrzebuje dowodów w procesie, który toczy się na podstawie procedury karnej, jest no, po prostu szokujący z mojego punktu widzenia jako prawnika. Już Ewelina Gierszewska zapowiedziała, że będziemy kontynuowali naszą walkę i składamy wniosek o wyrok wraz z uzasadnieniem. Następnie zostanie złożona skarga do Sądu Najwyższego. Mam ogromną nadzieję, że z uwagi na te rażące uchybienia proceduralne Sąd Najwyższy przychyli się do naszego wniosku o wstrzymanie wykonania kary do momentu rozstrzygnięcia tej sprawy, bo tego tak po prostu nie można zostawić. I mając już wiedzę, jak wygląda treść komunikatu, raportu Najwyższej Izby Kontroli, mając wiedzę, jak wyglądają aktualne badania, które mówią, że ci lekarze, którzy w okresie kowida sygnalizowali i przestrzegali ludzi, że to, co się dzieje, no chyba jest nie do końca zgodne z aktualną wiedzą medyczną i że mieli oni sto procent racji, tego typu wyroki dalej zapadają, to jest po prostu niepojęte. Oczywiście będziemy Was informowali o dalszych działaniach i bardzo Was prosimy, żebyście śledzili tą sprawę, bo to właśnie dzięki Wam, dzięki Waszemu zainteresowaniu tym lekarzom łatwiej jest nam pomóc i, i bądźcie z nami. Dziękuję bardzo.